Witam Was bardzo serdecznie w drugiej części serialowych zapowiedzi na 2023 rok. Tym razem, tak jak już obiecywałam, przyjrzymy się najciekawszym tegorocznym powrotom, przy czym już z góry uprzedzam, że no, będzie ich dosyć dużo i chociaż w tym sezonie zabraknie tych największych powrotów, takich jak choćby Stranger Things czy Squid Game prawdopodobnie, a na ten drugi sezon Rodu Smoka przyjdzie nam poczekać, myślę, że co najmniej do 2024 roku. To i tak będzie co oglądać. Na dodatek będą to te produkcje, na które choćby z powodu pandemii bardzo wiele osób musiało długo, długo czekać. Na szczęście w przypadku seriali powracających mamy trochę więcej informacji niż o nowościach, na przykład jeśli chodzi o przewidywane daty premier. Nie wszystkie są oczywiście znane, oprócz kilku w tym momencie, które zaplanowano na pierwszy kwartał tego roku. Pierwszy taki serial to Carnival Row od Amazona, który powróci z drugim finałowym sezonem już 17 lutego i tak nie przesłyszeliście się. Carnival Row powraca po 4 latach, żeby się dosłownie pożegnać ze wszystkimi tymi osobami, które zaintrygował jako kryminał fantasy, w którym mityczne istoty są obywatelami drugiej kategorii. Na pocieszenie ten drugi sezon będzie miał nie 8, ale 10 odcinków i będzie emitowany po 2 odcinki tygodniowo, tak przynajmniej wynika z rozpiski publikacji. Drugi na naszej liście jest Mandalorianin, który pojawi się w Disney Plus już 1 marca. 16 stycznia Disney opublikował w ogóle pierwszy oficjalny zwiastun tego nowego sezonu i tylko w ciągu pierwszych 24 godzin został on obejrzany ponad 83 miliony razy. Nie zdradzając zbyt wiele z fabuły, której szczegóły i tak nie są póki co jeszcze znane. W nowych odcinkach ponownie oczywiście zobaczymy granego przez zamaskowanego Pedro Pascala Mandalorianina, przemierzającego galaktykę z niejakim Grogu. Pedro Pascal ostatnio się w takich epickich podróżach w ogóle specjalizuje, nie wiem, czy wiecie. Kolejnym serialem, którego drugi sezon zobaczymy już 6 marca, jest być może już troszkę zapomniany Perry Mason. Serial nie tylko wraca po 3 latach przerwy do HBO, ale w ogóle wraca, co jest o tyle zaskakujące i ciekawe, że początkowo Perry Mason miał być w ogóle miniserialem. W roli tytułowego prywatnego detektywa slash adwokata stojącego po stronie słabszych i pokrzywdzonych w Los Angeles lat 30. XX wieku. Ponownie pojawi się oczywiście Matthew Rhys, którego ja bardzo lubię. Całość ma mieć 8 odcinków. Z kolei na 16 marca na Netflix zapowiedziano drugi sezon Shadow and Bone, czyli kontynuację ekranizacji uniwersum Griszów od Leigh Bardugo, podczas gdy ten pierwszy sezon był adaptacją pierwszej części trylogii pod tytułem Cień i Kość, to ten drugi przeniesie na mały ekran powieść pod tytułem Szturm i Grom. Nowy sezon również będzie się składał z 8 odcinków. Jeżeli podobał Wam się hit Showtime z 2021 roku pod tytułem Yellowjackets, to z pewnością ucieszy Was też wiadomość, że serial powróci już 24 marca i tym razem jest nawet jakaś szansa, że jego polska premiera będzie równoległa ze światową. Nie mamy co do tego, co prawda, jeszcze pewności, ale myślę, że ta obecność Sky Showtime na polskim rynku może coś zmienić, no bo wiecie, to jednak Showtime, więc no, może będzie premiera równoległa. I to tyle, jeżeli chodzi przynajmniej na ten moment o konkretne daty powrotów. Kolejne tytuły to już raczej takie terminy orientacyjne, włączając w to drugi sezon Łasucha, czyli Sweet Tooth, który podobno miał pojawić się w Netflix jeszcze w styczniu albo lutym 2023. No ale póki co nic na ten temat nie wiadomo w ogóle. Inna sprawa, że Netflix też nie lubi informować o swoich premierach z bardzo dużym wyprzedzeniem i mam wrażenie, że od pewnego czasu lubią sobie zachowywać możliwość przesunięcia czy wprowadzenia zmian w grafiki. Tak czy inaczej na Łasucha bardzo czekam. Pamiętam, jak pierwszy sezon zrobił na mnie pozytywne wrażenie i po prostu chciałabym zobaczyć, co będzie dalej w tej najsłodszej postapokalipsie świata. Relatywnie blisko jest też do premiery czwartego sezonu Sukcesji i to jest no, fantastyczna wiadomość, choć żadnych szczegółów póki co na ten temat absolutnie nie ma. Jesse Armstrong jeszcze w 2022 roku informował w wywiadach, że 10 nowych odcinków planowo miałoby wystartować jeszcze na wiosnę 2023 roku. Zważywszy, że wiosna to jest drugi kwartał roku, możemy sobie ostrożnie zakładać, że serial mógłby powrócić między marcem a czerwcem, przy czym no, myślę, że raczej bliżej czerwca. W tym wypadku jednak wiemy, że absolutnie warto poczekać, tym bardziej, że po czwartym sezonie zostanie nam już, słuchajcie, tylko jeden sezon, no bo całość ma mieć łącznie 5. Jak co roku kilka dużych premier planowanych jest na okres letni, na czele z drugim sezonem Lokiego, z Tomem Hiddlestonem, oczywiście serial Disney+. Serial nie ma jeszcze żadnej konkretnej daty potwierdzonej, ale gdzieś w odmętach internetu natrafiłam właśnie na tą informację, że to będzie lato i to miałoby sens, zważywszy, że pierwszy sezon wystartował 9 czerwca 2021, a Disney po prostu lubi mieć taką bardzo uporządkowaną ramówkę.
Więc trzymajcie kciuki za czerwcową premierę Lokiego, czyli najbardziej pokręconej z marvelowskich produkcji Disneya. Kolejną letnią premierą ma być drugi sezon antologii Doctor Death, czyli Doktor Śmierć, która planowana jest bodaj na 13 lipca. Mówię bodaj, bo jest to data, którą znalazłam tylko właściwie w jednym miejscu, na dodatek na tyle odległa, że sporo się przecież jeszcze może w tym temacie wydarzyć. Producentem serialu jest Peacock, czyli jest szansa, że ten nowy sezon dotrze już też na czas po prostu do Polski. Fabularnie drugi sezon opowie całkowicie nową historię, opartą na chyba trzecim sezonie podcastu pod tym samym tytułem. Tytułowym antybohaterem będzie tutaj tym razem czarujący chirurg Paolo Macchiarini, który na pozór jest przeciwieństwem doktora Śmierć, ale tylko na pozór, no bo to jednak dosyć makabryczny serial jest. Wśród letnich premier myślę, że warto też wymienić drugi sezon zapomnianego już troszkę, bo powracającego po 4 latach od premiery Dobrego Omenu z Michaelem Sheehanem i Davidem Tennantem w rolach anioła Azraela oraz demona Crowleya. Serial jest oczywiście adaptacją kultowej powieści autorstwa Neila Gaimana i Terry'ego Pratchetta, ale w drugim sezonie, uwaga, uwaga, dosyć ryzykowna sprawa, ma wyjść poza materiał źródłowy, ponieważ oryginał został wyczerpany w tych pierwszych 6 odcinkach, no i zobaczymy, co z tego tym razem już wyjdzie. Podobno na tegoroczne lato planowana jest też premiera trzeciego sezonu Wiedźmina, co byłoby odejściem od dotychczasowej polityki jesienno-zimowych premier tej produkcji. Takie informacje fani uzyskali z pewnego źródła, bo podczas ostatniego Tudum, czyli tego wirtualnego wydarzenia promującego Netflixowe produkcje wśród bazy fanowskiej. I chociaż wiem, że wielu osobom całkowicie przeszedł już entuzjazm wobec tego serialu, będzie to też przecież ostatni sezon z Henrym Cavillem w roli tytułowej. No i jednocześnie taka trochę ostatnia szansa dla tej produkcji na rehabilitację w oczach widzów. I to tyle, jeżeli chodzi o tegoroczne lato, a przynajmniej o przewidywane letnie powroty. Na mojej liście jest jeszcze kilka ważnych tytułów, których start w 2023 roku jest już raczej pewny, ale nie nastąpi on raczej zbyt szybko. Pierwszym z nich jest zapowiedziany już od jakiegoś czasu powrót antologii True Detective o podtytule Night Country z Jodie Foster w jednej z głównych ról.
Jeżeli nie kojarzycie, a w sumie macie prawo, dlatego że stworzona przez Nicka Pizzolatto antologia swoją premierę pierwszego sezonu miała w 2014 roku. True Detective to jest taki zbiór oderwanych od siebie klimatycznych opowieści kryminalnych, skupiających się na naturze zła i moralnym ciężarze spoczywającym na tych, którzy i które walczą o sprawiedliwość. Co ciekawe, nad nowym sezonem nie pracuje już sam Pizzolatto. Zastąpili go Barry Jenkins i Issa Lopez, a akcja nowych odcinków ma się rozgrywać na Alasce. A skoro już jesteśmy przy powrotach po wielu latach, to też bardzo dużo wskazuje na to, że w 2023 roku, po 4 latach od premiery piątego sezonu, zobaczymy nowe odcinki Black Mirror. Wiem, wiem, część osób już się mocno zniechęciła do tej stworzonej przez Charlie'ego Brookera dystopii o destrukcyjnej sile współczesnych technologii, ale ja na przykład wciąż czekam z sporą ciekawością, co też jeszcze wymyślą. Nawet jeżeli odcinki po tym, jak serial przejął Netflix, stały się troszkę bardziej efekciarskie i troszkę mniej kontrowersyjne, to Black Mirror wciąż pozostaje wzorcem współczesnej dystopii, a pojawiające się tam wątki bardzo chętnie przetwarzane są później przez popkulturę. Niestety znowu muszę Was rozczarować, daty premiery w Netflix absolutnie nawet tej orientacyjnej nie znam. A skoro już jesteśmy przy dystopiach, to czas porozmawiać o drugim sezonie Severance, czyli jednego z najlepszych seriali minionego roku. W tym przypadku nie mam dla Was zbyt dobrych wiadomości, bo wcale nie wiadomo kiedy i czy w ogóle uda się temu serialowi wrócić w tym roku. To, co dzisiaj wiemy na pewno, to to, że te nowe odcinki na pewno powstaną, no bo drugi sezon potwierdzono. Z drugiej strony Ben Stiller, pytany o to, kiedy można się będzie spodziewać w ogóle kontynuacji, odpowiedział, żeby być cierpliwym, bo przygotowanie sezonu pierwszego zajęło jemu i jego ekipie ponad 4 lata. Ja mimo wszystko mam nadzieję, że z tym drugim sezonem pójdzie już trochę łatwiej i szybciej i po prostu zobaczymy go jakimś cudem do końca tego roku. Na koniec zostawiłam sobie serial, którego piąty sezon, mam wrażenie, dopiero poleciał, a my już przecież rozmawiamy o szóstym, który na dodatek ma być sezonem ostatnim i mówię oczywiście o The Crown, czyli o flagowcu Netflixa, wokół którego narosły ostatnio ogromne kontrowersje. Serial kończy się, uważam, w najgorszym dla współczesnej korony brytyjskiej momencie, czyli w chwili, kiedy po śmierci królowej Elżbiety II wybuchła pełnowymiarowa wojna medialna pomiędzy jej najbardziej prominentnymi członkami. Na dodatek ten ostatni sezon ma opowiedzieć o wydarzeniach, związanych z tragiczną śmiercią księżnej Diany. Póki co nie wiemy, kiedy się spodziewać tych nowych odcinków, ale no, na logikę myślę, że najwcześniej jesienią, jeżeli nie zimą. No ale tak czy owak będzie się działo. I to już są wszystkie najważniejsze tytuły, które udało mi się znaleźć, które zostały jakoś tam zapowiedziane. Oczywiście nie są to wszystkie powroty, które w tym roku zobaczymy. Myślę, że możemy się nawet jeszcze zaskoczyć. Może się okazać, że nie wiem, no na przykład Squid Game jednak powróci, chociaż z tego, co sprawdzałam, to tam się jeszcze chyba nawet zdjęcia nie rozpoczęły do tego drugiego sezonu. Po prostu na niektóre produkcje trzeba więcej czasu. Jak widzicie, kilka z tych seriali, o których wspominałam, wraca po około 3-4 latach, co akurat jest efektem pandemii. No tutaj te 2 lata pandemii, obostrzeń, ograniczeń, pozamykanych planów naprawdę bardzo dużo zmieniły i w tym roku myślę, że będziemy nadrabiać zaległości, ale to nie oznacza, że wszystkie seriale, na które czekamy, jednak powrócą. No ten jednak taki system rok w rok premiera to taki jest system tradycyjnej telewizji, platformy, jak widać, robią raczej dwuletnie, minimum dwuletnie przerwy między sezonami. Jeżeli macie jakieś swoje propozycje, bo znacie jakieś daty premier, które powinny się znaleźć na tej liście, to koniecznie dopisujcie w komentarzach. A ja w tym momencie się z Wami żegnam, oczywiście odsyłając Was na nasze media społecznościowe, czyli Instagrama, Twittera i Facebooka i zachęcając Was do lajkowania i subowania tego kanału. Dzięki.